Gdzie jest Bóg? Czy znasz to pytanie, jedno z najpierwszych, jakie się cisną na usta dziecięce? Mamusiu, gdzie mieszka Bozia? Był niegdyś i dla ciebie czas, kiedy to pytanie po raz pierwszy postawiłeś w dzieciństwie swym, tuląc, tuląc się do łona swej matki, kiedy powiedziano ci, wskazując na gwiazdy złote na niebie, że tam na wyżynach mieszkał kochany Ojciec Niebieski w niepojętej swej chwale. Rozejrzyj się wokoło siebie, sięgnij ponad siebie oczyma, które ci nauka otwiera i wzmacnia. Tam na wyżynach, w przestrzeniach świata toczą się miliardy ciał niebieskich wiecznymi, niewidzialnymi szlakami. Kilkaset tysięcy słońc od pierwszej do dziesiątej wielkości znane są współczesnej astronomii. Droga Mleczna jest sferą milionów słońc i coraz to nowe systemy dróg mlecznych odkrywać będzie nauka. Niezależnie od płonących mgławic, w których wszechświat zdaje się na nowo powstawać z wiecznego, nieskończonego morza materii i siły. Skąd pochodzi ten wszechświat? Co jest przyczyną, iż on na ogół istnieje? Rozum twój odpowie ci, że jakaś moc nieskończona, jakaś wszechmoc pozaświatowa spoja tę materię w olbrzymie ciała niebieskie i obdarzyła je siłą tytaniczną, i że jakaś wszechwiedza pozaświatowa nakreśliła im bieg i drogę. Zajrzyj do tego wszechświata. Ten bezmiar materii i siły nie jest pogmatwanym chaosem, lecz kosmosem, światłem pełnym porządku i sprawności. Rozmaite nauki i gałęzie wiedzy udowodniły w sposób niewątpliwy, iż, iż wszechświat ten od ciał niebieskich aż do najmniejszego atomu jest jak gdyby opasany żelazną siecią stałych, niezmiennych praw natury. Następnie jest faktem niezaprzeczonym, że wszystkie poszczególne rzeczy i zjawiska w całym kosmosie stoją do siebie we wzajemnym niejako stosunku przez łączność przyczyn i skutków. I znowu rozum twój mówi ci, że potęga i mądrość, jaka rozciąga się do, od końca do końca stworzenia, to wszystko tak urządzić i jedno do drugiego dostosować musiała. Dalej. Jest również faktem naukowo stwierdzonym, że cały świat ze swym niewyczerpanym bogactwem istot i form, jakie obecnie widzimy, powstał stopniowo, przez ustawicznie potęgujący się rozwój. Historia rozwoju ciał niebieskich, historia rozwoju Ziemi i historia rozwoju istot żyjących. Są to trzy dziedziny, w których współczesna nauka pragnęła poczynić odkrycia, a choć mniej świetne, to zawsze jednak chlubne zdobycze osiągnęła. Na początku tego rozwoju istniała w świecie tylko niezliczona moc atomów pierwotnej materii i siły. Przy końcu tego rozwoju znajdujemy uporządkowanie tych atomów i sił w minerałach, roślinach i zwierzętach. Znajdujemy człowieka, arcydzieło, tak pod względem ciała, jako też duszy, którego zresztą niepodobna sobie wytłumaczyć samym jedynie rozwojem. Kto materii i sile, dążących, dążących ze swej istoty jedynie do równowagi i martwoty, nadał takie bogactwo coraz to wyżej wznoszących się form, kształtów i ruchów?
Kto dla martwej i bez życia materii i ślepej siły ustanowił cel i przeznaczenie, o których one same z siebie nic i to zupełnie nic, nic wiedzieć nie mogą? Myśl o absolutnej potędze i mądrości, która określa przeszłość i przyszłość i nimi kieruje, ciśnie się z niepowstrzymaną siłą do umysłu ludzkiego. Jest wreszcie faktem zdobytym z własnego doświadczenia, że każdemu człowiekowi właściwą jest świadomość moralna, wrodzone poczucie prawa moralnego. Świadomość ta jest powszechna, znajduje się ona w ludzkości, choć w różny sposób zaćmiona na każdym stopniu kultury, jest ona wrodzona i niezniszczalna. Żaden śmiertelnik nie zdoła otrząsnąć się z jej pozaświatowych niezmiennych praw. Nie jest też ona jakimś oszukaństwem lub złudzeniem. Śmierć, wobec majestatu której znikają przecież wszystkie ułudy i kłamstwa, nie potrafi zniszczyć świadomości moralnej. Przeciwnie, w obliczu śmierci powstaje ona w całej swej potędze i mocy. Skąd pochodzi ta wyższa siła, która wzywa bez litości przez, przed swój sąd wszelkie zaniedbanie ze strony człowieka, przed sąd prawdy i świętości? Nie skądinąd jeno z wiecznej prawdy i świętości, która swą wolę z nieomylną pewnością wypowiedzieć i wykonać potrafi. Takie są znaki Boże we wszechświecie. Po nich znajduje dusza swą drogę do Boga. Ta droga prowadzi poprzez byt powstający i istniejący, który nie zna swego dokąd, i poprzez byt przemijający, który nie zna swego dlaczego, aż do absolutnego, niezależnego bytu, który swą potęgą i mądrością przenika, zawiera i utrzymuje wszystko, co istnieje i co przemija. Ta droga prowadzi do pozaświatowego, osobowego Boga.